Paweł zamarł, gdy zobaczył grób ukochanej żony. Czy zły los da spokój tej rodzinie? Przychodzi codziennie do Kasi, dwadzieścia siedem litrów. Na cmentarz. Pan Paweł rozmawia ze swoją ukochaną żoną. Opowiada jej swoje troski i radości. Mówi, jak rośnie ich synek Wiktor. Dba o jej grób. I tak bardzo tęskni. Przed kilkoma dniami jego serce zamarło, gdy zobaczył, co się wydarzyło z mogiłą Kasi. Mam całkowitą pustkę w głowie. Jak żyję, to o takim przypadku nigdy nie słyszałam, mówi nam pani Stanisława Kożuchowska, teściowa zmarłej Kasi. Najbliżsi dwadzieścia siedem latki są załamani tym, co się wydarzyło z jej grobem. Historia Kasi i Pawła. Kasia i Paweł byli w sobie tak szaleńczo zakochani i na każdym kroku to podkreślali. Ciągle słychać było kocham cię. Jakby czuli, że muszą to wypowiedzieć na zapas, bo później może tego zabraknąć. W lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przyjechali na wakacje do Polski. Mieszkali i pracowali w Szwecji. Świeżo upieczeni małżonkowie spodziewali się pierwszego dziecka. Biła od nich radość na kilometr. Ostatniego dnia pobytu, trzydziestego pierwszego lipca, kiedy para była już spakowana i miała ruszyć na prom, Kasia zaczęła plamić. Dwa dni wcześniej była u lekarza i wszystko było w porządku. Dziecko było dobrze ułożone. Sama mówiła, że nic tylko dziecko urodzić. Ona się nie bała porodu, tłumaczyła nam pani Stanisława. Kołobrzeg. Kasia zmarła po cesarskim cięciu. Śledztwo w sprawie błędu medycznego. dwudziestosiedmiolatka trafiła do regionalnego szpitala w Kołobrzegu, województwo zachodniopomorskie. Zaczęła się akcja porodowa. Lekarze zdecydowali o cesarskim cięciu. Urodził się Wiktorek. Kasia zdążyła przytulić synka. Paweł zrobił jej pierwsze i ostatnie zdjęcie z nim. Usłyszał ostatnie kocham cię. A potem stan dwudziestosiedmiolatki nagle się pogorszył. W krytycznym stanie trafiła na O J O M. Z dokumentów, które posiada rodzina Kasi, wynika, że podczas cesarskiego cięcia przecięto tętnicę biodrową i moczowody.
Doszło do krwawienia, a potem niewydolności. Wdała się sepsa. dwudziestosiedmiolatka przez dwadzieścia osiem dni walczyła o życie. Zmarła dwudziestego ósmego sierpnia. Najbliżsi obwiniają lekarzy o śmierci młodej mamy. Zdrowa kobieta poszła urodzić dziecko i wywieziono ją ze szpitala w trumnie, podkreśliła pani Stanisława. Sprawę śmierci dwudziestosiedmiolatki prowadzi prokuratura regionalna w Szczecinie. Postępowanie jest prowadzone w kierunku bezpośredniego narażenia na utratę życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu oraz nieumyślnego spowodowania śmierci. Do tej pory nikt jeszcze nie usłyszał zarzutów. Lekarz, który przeprowadzał cesarskie cięcie, nadal pracuje w szpitalu. Straszny widok na cmentarzu. Grób Kasi niemal przestał istnieć. Okrutny los nadal nie oszczędza tej rodziny. Ich koszmar wciąż trwa. I jakby tego było mało, przyszło im się zmierzyć z bardzo przykrym zdarzeniem. We wtorkowy wieczór, dwudziestego siódmego lutego, grób Kasi, znajdujący się na cmentarzu w Rymaniu, niemal przestał istnieć. Spłonął nagrobek Kasi. Spaliło się wszystko, włącznie z krzyżem, mówi nam pani Stanisława. Rodzina jest załamana. Syn codziennie chodzi do Kasi i tam były tylko elektryczne znicze. Mam całkowitą pustkę w głowie. Jak żyję, to o takim przypadku nigdy nie słyszałam, podkreśla nasza rozmówczyni. Aż łzy same się cisną. Przytulam rodzinę i życzę, by zła karta w końcu się odwróciła, czy zły los da spokój tej rodzinie? Piszą znajomi rodziny. Na miejscu interweniowali strażacy z O S P Rymań. Udało im się zapobiec rozprzestrzenianiu ognia, ale plastikowy pomnik wraz z wieńcami doszczętnie spłonął. Według ochotników do pożaru najprawdopodobniej doprowadził znicz, od którego zapaliły się wieńce. Co mogło doprowadzić do pożaru? Baterie od wilgoci i nagrzania są zdolne do samozapłonu. Taka jest nasza prawdopodobna przyczyna. Chyba że rodzina ma przesłanki, by sądzić inaczej, mówią nam druhowie. Mieliśmy taki przypadek, że stojący na grobie znicz na baterię się stopił, szczęśliwie nie doszło do pożaru, dodają. Dla pana Pawła to szczególnie przykre. Codziennie odwiedza żonę, a tu to wyjątkowe miejsce pamięci nagle niemal przestało istnieć.
Mąż Kasi uprzątnął zgliszcza i ustawił tymczasowy nagrobek. I jak co dzień będzie tu odwiedzał ukochaną żonę.